Ciężko jednoznacznie podsumować starty Pauliny na tych Mistrzostwach Świata. Wydaje mi się, że jak większość osób już wie, no, zmagaliśmy się z takim dosyć ciężkim okresem. Te ostatnie dwa tygodnie przed Mistrzostwami Świata nie były takie, jak sobie to zaplanowaliśmy i jakbyśmy mogli sobie wymarzyć ten okres. A choroba i następnie problemy z no, niejednoznacznymi testami na COVID dziewiętnaście spowodowały, że no, niestety zostały zaburzone nieco ten, zaburzony ten plan treningowy. Paulina tutaj doleciała nieco później. Na szczęście no, udało się wystartować. Setka, no mówiąc szczerze, no, była poniżej naszych oczekiwań. Chociaż z drugiej strony, jak na to wszystko, co się działo, i tak ten wynik nie jest najgorszy. Natomiast w dniu dzisiejszym dwa naprawdę bardzo fajne starty. No i bardzo cieszy to, że w sesji półfinałowej Paulina poprawiła rekord życiowy i ten wynik dwadzieścia osiem jedenaście jest naprawdę no, świetnym prognostykiem, zwłaszcza przed zbliżającymi się Mistrzostwami Europy. Także czternaste miejsce na świecie. Ja z perspektywy trenera jestem bardzo zadowolony z tego. Chciałbym, żeby wystartował na swoim poziomie i żeby ścigał się z najlepszymi zawodnikami tutaj. Kuba należy do czołówki światowej, tutaj nie ma co ukrywać i, i na pewno te pokładane w nim nadzieje są spore. Wydaje mi się, że to będą dobre starty. Trzeba przyznać, że co zresztą było widać po dzisiejszym starcie Milaka na dwieście metrów stylem motylkowym, no, no poziom tutaj pływania w konkurencjach delfinowych w wykonaniu mężczyzn są no, no, no bardzo wysokie, ten poziom jest bardzo wysoki. Natomiast Kuba jest dobrze przygotowany i ze spokojem czekam na ten start. Start niesamowity. No, zresztą teraz udzielając wywiadu, jakbyś spojrzał na moje dłonie, to pojawia się na nich gęsia skórka. No. Wydaje mi się, że to historyczna chwila móc na żywo obejrzeć w Budapeszcie występ Milaka, który pobija rekord świata przy pełnych trybunach, które dopingują i, i no po prostu atmosfera była niesamowita. Cała oprawa tych mistrzostw jest niesamowita, co, co tylko spotęgowało ten taki jakby końcowy efekt, no, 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 no wyścig na niebotycznym poziomie. Pierwsza pięćdziesiątka, pierwsza setka, no i, no i zakończenie tego wyścigu. No, myślę, że Milak wielu osobom, mówiąc kolokwialnie, wybił z głowy pływanie dwieście metrów stylem motylkowym, bo na tą chwilę jest po prostu osobą no, nie do dogonienia.